Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj po raz pierwszy jedziemy do serwisu Tesli w Warszawie. Jestem ciekaw, jak to się tutaj odbędzie w Warszawie. Zawsze serwisowałem tylko w Berlinie, kilka razy byłem w Holandii. Zobaczmy to. Zapraszam. Zobaczcie, buspasem wszystkich wyprzedzamy. Przed chwilą jeden wielki korek ominęliśmy. A w ogóle to jedziemy z tą Teslą, ponieważ jest tutaj parę rzeczy do zrobienia. Za chwilę jak dojedziemy, powiem wam jakie rzeczy, bo to już było zgłaszane wiele wcześniej, już nawet nie pamiętam co tutaj jest. I przeczytam wam. Zobaczymy jak sobie Tesla poradzi z tym. Niesamowite jest to, jak blisko mam do serwisu Tesli. Zawsze miałem prawie 300 km do Berlina, a dzisiaj kilka kilometrów od domu. Rano sobie wstaję, jadę i jestem. Jest mi niezmiernie miło, że mam tak blisko w końcu. Serwis Tesli znajduje się tutaj właśnie na Powsińskiej ulicy V Centrum. I tutaj się wjeżdża. Pojechała.
Ale jest w dobrych rękach, w najlepszych rękach.
Okej, zostawiliśmy już Teslę. W tym momencie w Tesli tutaj pracują 4 osoby, gdzie Sergiusz jest właśnie na obsłudze w biurze, plus Sergiusz robi wszystko inne z dolotu. Dodatkowo jest 3 mechaników tutaj. I tutaj serwis ma wydzielony swój kawałek warsztatu. Jest to połączone wszystko z V-Centrum i właścicielem też jest V-Centrum. Więc tutaj mamy ładowareczki, mamy w tym momencie kilka samochodów. Zobaczymy, jak to się rozwinie. W tym momencie Sergiusz też mówił, że nie wszystkie części tutaj mają, że na przykład jakbyście chcieli sobie coś naprawić, to oni zamawiają części, na przykład zderzak czy jakieś inne takie rzeczy karoseryjne, ale głównie naprawa karoserii, jakieś uszkodzenia czy wypadki, wszystko zrobione w body shopie w Berlinie, w Poczdamie dokładnie, w Niemczech. W Polsce jeszcze tego nie ma, więc tutaj są tylko naprawy takie stricte, no wiecie, to co się robi, czyli coś się uszkodzi i mechanicznie to wtedy mogą tutaj zrobić. Ale podoba mi się, zobaczymy jak to będzie. Myślę, że Sergiusz tutaj naprawdę da radę. Tesla tutaj jeszcze nie ma aut zastępczych, ale w niedługim czasie pojawią się i to będą też Tesle, więc w tym momencie nie dostajemy żadnego auta zastępczego. Już niedługo, jak zostawicie swoje auto, to powinno bez problemu to funkcjonować. Ja na tym zakończę ten odcinek i wrócę do Was pod koniec tygodnia, jak już odbiorę Teslę i powiem, jakie są ogólne wrażenia. Więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć.